Kolejna nasza lekcja to funkcje trygonometryczne sumy i różnicy kątów. Tym razem poznamy bezpośrednio wzory, które też będziemy stosować i zastosowanie tych wzorów będzie wszelakie, ale o tym później. Najpierw przejdę do wzorów. Chodzi mianowicie o takie sytuacje, w których kąt naszego sinusa jest zapisany jako suma, bądź jest zapisany jako różnica. Jeżeli chodzi o sinusy, to od razu pokażę podobieństwa i różnice w wzorach tych dwóch wyrażeń, a mianowicie sinus alfa plus beta będzie się składał z dwóch takich iloczynów, które dodajemy. Raz dodajemy sinus alfa cosinus beta, a potem na odwrót sinus beta, cosinus alfa. No i ważne, że je dodajemy. Teraz w tym przypadku dokładnie będzie tak samo, tylko odejmujemy. Kolejność oczywiście zapisu tych funkcji w iloczynie nie ma znaczenia, natomiast ma kolejność zapisu w różnicy. Najpierw zaczynamy od tego sinusa alfa i wtedy cosinus beta. No i na odwrót sinus beta, cosinus alfa. To teraz na cosinusy analogicznie mamy alfa plus beta i alfa minus beta. No i tutaj mamy tak. W przypadku kosinusa dwa razy zapisujemy cosinus. Analogicznie tutaj cosinus i cosinus. Przy czym tu, gdzie jest suma, piszemy różnica, tu, gdzie jest różnica, piszemy suma, no i dorzucamy do tego sinusy. Sinus alfa, cosinus beta, sinus alfa, cosinus beta. Czy musimy te wzory na pamięć znać? Powiem tak, no one są w tablicach, ale musicie przynajmniej wiedzieć, że takie wzory istnieją i reagować czasami na te wzory tak jakby z drugiej strony, bo sami zobaczycie, kiedy będziemy dowodzić tożsamości trygonometrycznych, trzeba będzie gdyby odwrócić sytuację, czyli nie będziemy wtedy widzieli do końca tego wzoru, tylko trzeba będzie z tego wzoru przejść do takiego. Konkretne zastosowania funkcji trygonometrycznych. Na poprzedniej lekcji powiedziałam Wam o wzorach redukcyjnych, czyli nauczyliście się liczyć sinusy, kosinusy, tangensy, kotangensy różnych kątów wypukłych, większych nawet niż 360, no i na przykład sinus 405 stopni, tak, już jest możliwy dla Was do wyznaczenia, bo dla przypomnienia najpierw patrzę, ile pakuję tu 360, potem czym to mogę dopełnić do tego 405. Teraz redukuję funkcję od razu do sinusa 45 stopni, no i akurat wartość tejże funkcji mogę bezpośrednio odczytać. To teraz jakie może mieć zastosowanie taka sytuacja? No jeżeli ktoś mi na przykład powie, ile wynosi sinus 90 stopni, to ktoś by powiedział, no dobrze, no przecież sinus 90 stopni to jest 45 plus 45. To prawda, możemy sprawdzić, czy słuszność jest w wyprowadzeniu tego wzoru, w zapisaniu tego wzoru, czyli sinus rozpisuję to zgodnie z tym wzorem, sinus 45 stopni, cosinus 45 stopni, dodać sinus 45 stopni, no i razy cosinus 45 stopni, ponieważ 45 stopni zarówno w sinusie, jak i w kosinusie to pierwiastek z 2 przez 2, no to po wstawieniu tychże wartości i wykonaniu działań otrzymam 2 czwarte plus 2 czwarte, czyli 4 czwarte, czyli 1. Ale czy można byłoby od razu odczytać, że sinus 90 stopni jest jedynką? No oczywiście nawet z samego przebiegu wykresu, tak? 90 stopni mamy tu, a zatem jesteśmy rzeczywiście na tym maksimum funkcji sinus. Nie takim sytuacjom te wzory będą służyć. Tutaj zastosowałam, żeby pokazać słuszność rzeczywiście tego wzoru w stosowaniu. Natomiast chodzi o sytuację takich troszeczkę innych kątów. Proszę zobaczcie. 75 stopni, nie mamy takiego kąta w tych tablicach, gdzie są dokładne wartości funkcji trygonometrycznych, a jednak możemy wyliczyć jego dokładną wartość. Wystarczy tylko zauważyć, że sinus 75 stopni da się zapisać jako sinus 30 plus 45 stopni. No i teraz rozpisując tenże wzór, otrzymujemy takie wyrażenie, które po podstawieniu 1 druga pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 3 przez 2 da nam ostatecznie wyrażenie pierwiastek z 2 przez 4 plus pierwiastek z 6 przez 4. Ewentualnie możemy zapisać to na jednej kresce o ułamkowej. Tak? No i tu już jest konkretne zastosowanie tego wzoru na sumę, w tym przypadku sinusa sumy dwóch kątów. Różnicę jak można zastosować? No też można zastosować, bo gdybyśmy na przykład chcieli wyliczyć cosinus Załóżmy, niech to będzie 105 stopni. To mogę zapisać, że kosinus 105 stopni, oczywiście to jest kosinus 45 plus 60, bo wtedy to są znane kąty, ale mogę na przykład z kosinusa 150 stopni odjąć 45. Muszę tylko wiedzieć, ile wynosi kosinus 150 stopni, no ale mogę sobie kosinus 150 stopni z kolei wyliczyć osobno i sinus 150 stopni ze wzorów redukcyjnych. No to dla przypomnienia, żeby to ćwiczyć, 90 plus 60, funkcja przechodzi na kofunkcję, czyli mam sinus 60, że kosinus w ćwiartce, jak narysuję, tu gdzie mamy, tu mamy 90, tu 180, jest ujemny, no to w związku z tym muszę tak zapisać. Natomiast w tym przypadku mam kosinus 60 stopni, tak, po analogicznej redukcji, no ale sinus jest dla tego kąta jeszcze dodatni, czyli zostaje na plusie. W przypadku kosinusa mam 1 drugą, a w przypadku minus sinusa mam minus pierwiastek z 3 przez 2. No i teraz już mogę stosować wzór na różnicę, kosinus różnicy, czyli to będzie kosinus 150, kosinus 45. Przypomnę, że jak jest minus, to my zamieniamy to akurat w tym na plus, sinus 150 i sinus 45. To jeżeli byśmy teraz już tutaj dokonali podstawień, to możemy ostatecznie zapisać, że kosinus 105 stopni to zamiast kosinusa 150 wpiszę minus pierwiastek z 3 przez 2, zamiast kosinusa 45 pierwiastek z 2 przez 2, zamiast sinusa 150 stopni napiszę 1 drugą i tu znowu pierwiastek z 2 przez 2. Ostatecznie mam minus pierwiastek z 6 przez 4 plus pierwiastek z 2 przez 4. No i przykładowo służą nam te kąty do wyznaczania właśnie takich miar innych kątów, tak? Takich, które nie występują w tych tablicach.
To teraz, jeżeli chodzi o te dwa wzory na sinus alfa plus beta, chcę teraz Wam pokazać, co się stanie, gdy dwa razy pojawi nam się ten sam kąt. Wówczas nasz wzór zapisze się tak. Zauważcie, że w gruncie rzeczy powtarza się dokładnie ten sam iloczyn dwukrotnie, a skoro się powtarza, no to mogę go zapisać w ten sposób. To będzie niezwykle ważny wzór na sinus tak zwanego kąta podwojonego. Sinus 2 alfa to 2 sinus alfa cosinus alfa. Chcę, żebyście ten wzór znali na pamięć, tak jak jedynkę trygonometryczną. I teraz jeżeli chodzi o cosinus alfa plus alfa, to analogicznie moglibyśmy napisać, że to są dwa kosinusy. W przypadku dodawania mamy minus, czyli dwa sinusy, czyli w rezultacie mamy cosinus kwadrat alfa odjąć sinus kwadrat alfa. I ten wzór również chcę, żebyście znali na pamięć, tak? Bo on będzie się nam po prostu przydawał w stosowaniu. Tenże wzór możemy również zapisać nieco prościej przy pomocy jedynki trygonometrycznej. Jeśli w miejsce kosinusa kwadrata wstawię 1 minus sinus kwadrat. A dlaczego mam prawo wstawić w to miejsce 1 minus sinus kwadrat? No bo z jedynki trygonometrycznej wiem, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to 1. No to w związku z tym sam cosinus kwadrat alfa to 1 minus sinus kwadrat alfa. Wówczas ten wzór zapisze mi się tak. Ale tego nie musicie pamiętać, to jest notabene w tablicach, ale może powiem tak, zawsze możecie przecież dokonać tego podstawienia. I analogicznie z jedynki trygonometrycznej. Gdybyśmy w miejsce tego sinusa wstawili 1 minus cosinus kwadrat, on się tutaj zamieni nam na plus, dlatego że ten minus będzie dotyczył całego tego wyrażenia, no to ostatecznie możemy również porównać ten wzór do 2 cosinus kwadrat alfa odjąć 1, tak? Czyli wzór na cosinus kąta podwojonego, tak? Jest to wzór, który możemy jak gdyby na 3 razy zapisać. Albo tak, albo tak, albo tak. No i te wzory, ten i ten, chcę, żebyście jednak przyswoili sobie pamięciowo. Dobrze, jeśli chodzi o te wzory na sinusy, kosinusy podwojonych kątów, no i sinusy, kosinusy sumy różnicy kątów, no to je przedstawiłam. Mamy jeszcze wzory na tak samo tangens i kotangens. No i wzory na tangens i kotangens macie w tablicach. Proszę również je sobie przepisać z tablic, jaki jest wzór na tangens alfa plus beta, na tangens alfa minus beta. Niemniej jednak te dwa wzory będziemy przy temacie tożsamości trygonometryczne sobie dowodzić.